Typu. No teraz ostatnio na TikToku widziałem Jaca z Mariuszem, co policja z nakazem weszła do zakładu zamkniętego leczenia, nie wiem, musicie to po prostu znaleźć, to tego. Niedługo tak Gothic Rice wygląda, będzie tak wyglądał jak Mariusz, jak Jaca, tego typu. Jeszcze trochę, jeszcze trochę i to się tak skończy jak Jaca, Mariusz, inne takie osoby, którzy robią z siebie patusów tego typu. Słuchajcie, no wiecie, to nie są już te lata, co kiedyś, że można sobie, jak się mówi, chlać. To były lata tamte, a teraz jest inne lata. To już nikt zbytnio na to nie patrzy. Ludzie się po prostu podniecają. To jest pierwszy primo, drugie primo. Ludzie po prostu zaczynają przestawać takich ludzi oglądać. Zobaczcie jak Ele Gawin na przykład. Ele Gawin wyczynia różne wyczynki po alkoholu. Tego ja nie obserwuję w ogóle, już nie oglądam, bo aż krew zalewa, robi z siebie taką kretynkę, tak jak Botyka jest kretyna tego typu. No zobaczcie. Ela Gawin sobie zepsuła sobie opinię, rodzinie, swojej mamie, siostrze, no i ten. A Botykas też tak samo spalił za sobą mosty tego typu. Słuchajcie, no wszystko fajnie, można się bawić, można się wydurniać, inne rzeczy. No ale no słuchajcie, trzeba trochę podejść do tego tematu poważnie.